Witam wszystkie strzelce <clears throat> w czytaniu spóźnionym, ale szczerym na sierpień 2019. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze i subskrypcje. To bardzo miło z Waszej strony. Łyk herbaty. No i przejdziemy teraz do konkretnego czytania. Oczywiście nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Zachęcam też do komentowania, dlatego że wtedy wiem mniej więcej, jak te czytania z Wami rezonują. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek pytania, to oczywiście piszcie do mnie na adres mailowy, który jest podany poniżej. No i myślę, że zaczynamy. Taką pierwszą kartą, którą dla Was mam na miesiąc sierpniowy, jest to karta ósemki kielichów, tak? Niektórzy kompletnie zmienią koncepcję swoich działań i poczynań. <clears throat> Niektórzy odejdą od sytuacji, które już się nie sprawdzają, nie pełnią swojej funkcji. Wyczuwam tutaj zmiany, bo ósemka kielichów w niektórych aspektach powie o zmianach, tak? Jakaś struktura nam nie działa, coś się nie sprawdziło, więc odchodzimy. Tak jak ta pani, ona idzie, zastanawia się, co jest za pagórkiem. Chociaż tutaj właściwie akurat w tej talii... Aha, to jest tył głowy, tak? Czyli ona też tutaj idzie. Myślałem, że jest trochę pół przodem, tak jakby, ale to są po prostu kwiaty. Nie wiem, czy wy to widzicie, że ta pani po prostu sobie idzie. Czyli będzie to jakiś okres odchodzenia od rzeczy, które się nie sprawdzają. Niektórzy muszą uważać na alkohol. <laughs> Tak to z tymi kielichami już jest czasami. No i zobaczmy, jak wszechświat, jak wy jesteście reprezentowani pod swoim patronatem strzelca w miesiącu sierpniowym. No proszę bardzo, karta diabła. Czyli jeżeli są jakieś rzeczy, przez które czuliście się skuci, jak w łańcuchu, tak? Coś było dla was niewygodne albo właśnie nie spełniało swoich działań, to wy od tego odchodzicie. Karta diabła zwiastuje dużo, wiecie, seksualnej siły, zniewolenia kredytów, no bardzo dużo w tej karcie się tak jakby mieści. W dobrym odniesieniu ta karta powie o tym, że w odpowiedni sposób pożądamy czegoś i do tego dążymy, tak? Natomiast no, mam wrażenie, że tutaj akurat przy tej ósemce kielichów no, będzie to mówiło o tym, że odejdziecie od jakichś sytuacji, które były niewygodne. Myślę, że zerwiecie w pewien sposób jakiś łańcuch, który ostatnimi czasy trochę was może na przykład zatrzymywał i obierzecie inne działanie. Jeszcze tak z ciekawości może sobie sprawdzimy, czy Crowley napisał coś ciekawego na temat karty diabła.
Taką wstępną interpretację wam przeczytam. Wielka kreatywna siła, nowa witalność, humor, zmysłowość, seksualność, twórcza energia, indywidualność. Także tutaj tak się na tą kartę zapatruje Crowley. No i tutaj stawia takie pytanie, czy spełniasz się całkowicie w swoim obecnym zakresie działania? I rada z książki: sprawdź samokrytycznie, czy rzeczywiście dokładasz wszelkich starań, by nadać wyraz swoim ideałom i ideom. Także dla niektórych będą to właśnie takie, słuchajcie, rzeczy, do których będziemy dążyć, bo będziemy ich pożądać, tak? I to jest taki pozytywny aspekt karty diabła, jeżeli chodzi o ezoterykę. Natomiast no, w negatywie, tak jak mówię, no niektórzy mogą tutaj jakiś może być problem alkohol, może być problem kredyt, może być problem toksyczna na przykład relacja, jest też taka możliwość. No i miejmy nadzieję, że ten łańcuch, jeżeli dla niektórych z Was będzie to coś złego, to miejmy nadzieję, że ten łańcuch się oczywiście przerwie. Zobaczmy, z czym macie się zmagać w tym miesiącu, z czym krzyżuje się ta wasza droga, drogie strzelce. I tu mamy cztery kielichy. <clears throat> I przy karcie diabła te cztery kielichy będą mówiły o tym, że pożądanie tego, czego nie możemy osiągnąć, no może nas doprowadzić do nawet i obłędu. Dlatego, że cztery kielichy to jest karta tęsknoty, to jest karta patrzymy na to, czego nie posiadamy, a z drugiej strony diabeł to jest taka energia, że czegoś pożądamy, tak? Jeżeli to pożądanie ukierunkujemy w sposób, w który nie powinniśmy, no bo wiadomo, no nie możemy pożądać też wszystkiego, tak? Nie wszystko nam się ziści. To może pojawić się taki element, wiecie, rozczarowania, tak? Dlaczego jestem tym chłopcem, a nie posiadam tej syreny? Skoro przecież ona jest taka majestatyczna, a ja nie mogę jej mieć. No i tutaj rodzi się taki przysłowiowy trochę foch, tak? Bo ten chłopiec powinien się skupić na rzeczach, które są racjonalne, możliwe, dostępne, a nie na tym, co jest poza tak jakby targetem. I to oczywiście może się manifestować na wielu tak jakby progach życiowych, tak? To nie musi być koniecznie kwestia syreny, czy też kwestia jakichś tam uczuciowych rzeczy. Dla niektórych pewnie tak, dla niektórych pewnie może się to na przykład tyczyć tego, że no nie wiem, będziecie chcieli zmienić stanowisko pracy za wszelką cenę. Na przykład dostać awans jakiś niemożliwy. I tu może pojawić się rozczarowanie. Także, drogie strzelcy, skupiamy się teraz na rzeczach, które są osiągalne. Korzystamy z energii 15 karty tarota, czyli tego diabła, który no jest jak jest, ale on w odpowiedniej dawce może być bardzo pomocny Energetycznie, żebyśmy ruszyli do działania, ruszyli po swoje, tak? Bo taka karta diabła właśnie jest. <clears throat> A co da wam siłę? No właśnie, waszą siłą będzie utrzymanie równowagi. Jeśli coś nie działa tak, jak chcecie, to po prostu nie dajcie się też wyprowadzić z równowagi, tak? Dwójka denarów będzie mówiła o tym, że potrafimy każdą sytuację równomiernie rozłożyć na swoje siły i ją po prostu przetrwać, tak? Jeżeli się na przykład coś dzieje takiego, co wytrąca nas z równowagi, to karty tutaj taką dają radę, że zachowajcie równowagę. Dokładnie tak. No, mam wrażenie póki co, że strzelcy, jeżeli jakieś te struktury nie będą się sprawdzały, to po prostu jest tutaj energia odejścia, tak? Czyli sami pewnie zauważycie, że być może kierunkujecie tą swoją witalną, seksualną energię w coś, co nie do końca jest tak, jakbyście chcieli. Dla niektórych czuję, że tu może być jakiś taki, wiecie, łańcuch, że na przykład czujecie się do czegoś przykuci. Nie wiem, to ktoś na przykład wziął kredyt, no i jest rozczarowany, bo kredyt dalej trzeba płacić, albo może właśnie w końcu już spłaci ten kredyt i po prostu odejdzie. Też tak może być. Akurat taki przykład podałem, bo kredyt dobrze obrazuje kartę diabła, tak? Bo to jest jakieś zobowiązanie wobec czegoś lub kogoś, jeżeli chodzi o negatyw diabła. W taki sposób, że czujemy się trochę jak właśnie na tym przysłowiowym łańcuchu. Ale w pozytywnym aspekcie, no może mówić, że jesteście teraz tacy bardzo kreatywni, silni, seksualni, wiecie, knombrni, taka strzelcowa energia w tym wymiarze seksualnym, jak najbardziej coś takiego się tutaj rysuje. No i karty radzą, spójrzcie na swoje życie w taki sposób, żeby docenić to, co mamy fajnego, co jest dla nas dobre, co nam się podoba, co jest w naszym życiu, a nie patrzmy na to, czego brakuje albo co byśmy usilnie chcieli mieć. I co nadchodzi z otoczenia? <clears throat> Dwa miecze. Dla niektórych strzelcy jakiś okres zatrzymania, blokady, jakiś czas odpoczynku, czas podjęcia decyzji, czas wyboru drogi, czas obrania jednego kierunku. Troszeczkę możecie się izolować i alienować, bo musicie jakieś decyzje przemyśleć, podjąć, obrać nurt działania. I to samo jest też przy dwójce denarów. Dwójki to są generalnie takie karty, wiecie, wyborów, tak? Wybieramy pomiędzy jednym a drugim. I tutaj gdzieś to takie coś się dla was rysuje. I jak zamykacie sierpień, jak wchodzicie w miesiąc wrzesień. No jest karta wisielca. Czyli jest jakieś zatrzymanie i to zatrzymanie być może jest spowodowane tym, że musicie podjąć konkretne decyzje i mieć obraną ścieżkę rozwoju. I być może potrzebujecie trochę czasu na to, żeby to sobie przemedytować, tak?
Dla niektórych pewnie może to mówić o tym, że ta czwórka kielichów i ten diabeł trochę was na jakiś czas zatrzyma, żebyście pewne rzeczy sobie przeanalizowali, przemyśleli, żebyście może, o Jezus, spróbowali w inną stronę pójść i zobaczyli, że nie tylko świat opiera się na tym, co jest tu i teraz, że świat zawsze ma wiele możliwości i że na przykład możemy zobaczyć, tak jak ta pani, co się kryje za tą górą. Bo czasami struktura, którą znamy, która istnieje, jest, jeżeli ona się przepełni i nie czujemy się z nią nie czujemy satysfakcji, to wtedy warto jest iść na spacer albo kompletnie zmienić swoje życie. Czasami tak jest. Mam wrażenie, że może dla niektórych strzelców tutaj będą takie sprawy uczuciowe. Niektórzy na przykład staną przed wyborem pomiędzy jedną drogą a drugą i to będzie się tyczyć kwestii uczuć. No bo jednak 8 kielichów i 4 kielichy to są karty uczuć, tak? No i przez ten jakiś smutek albo jakieś rozczarowanie lub wybór pomiędzy dwoma osobami też tak może być. Zobaczymy, jak dalej karty pokażą. Sprawi, że na chwilę się wycofacie albo w ogóle wszystko rzucicie w pień, jak to się mówi. No takie powiem wam karty na razie póki co, no czekamy na coś lepszego, że tak powiem, ale no słuchajcie, co by nie było, każdy czasami w życiu ma taki okres zatrzymania i trzeba zawsze ten czas poświęcić na to, żeby mądrze sytuację przeanalizować i potem z nową energią, siłą wchodzić do przodu. Ale podejrzewam, że wy w tym wszystkim macie duży sense of humor, że macie duże takie poczucie humoru, no bo jednak karta diabła gdzieś w tej swojej takiej dobrej, w takim dobrym archetypie mówi o takiej kustce, która potrafi nawet z najgorszej sytuacji bardzo fajnie się zaśmiać i taki bardzo dobry humor w tym wszystkim mieć, nawet jeżeli spotykają nas jakieś, wiecie, trudności, coś nie idzie tak, jakbyśmy chcieli. Także zachowajcie ten dobry humor, ja mam nadzieję, że ten dobry humor się was trzyma. Przecież jesteście pozytywnymi znakami, więc kto sobie nie da rady jak wy. Jeżeli chodzi o takie aspekty, wiecie, emocjonalne, no to strzelcy akurat tutaj piorunują swoją pogodnością i poczuciem humoru. Myślę, że tak. I zobaczmy, co macie w głowie. Może tu będzie jakaś podpowiedź. No i 7 denarów. Niektórzy z was czekają na owoc swojej pracy. Myślicie o sytuacji, która się zatrzymała i chcecie, żeby już ruszyła do przodu. I ta sytuacja może się tyczyć wielu, wielu tematów, niemniej jednak są tutaj monety, jak widać. No i pan sobie czeka, aż zbierze owoc swojej pracy, tak?
Czyli wiadomo, czekacie może na jakieś pieniądze, albo czekacie, skończyliście kurs i w końcu czekacie, żeby dostać dyplom z tego kursu, tak? To jest tego typu energia. Jakieś oczekiwanie na rozwój sytuacji dotyczących strefy materialnej. I być może dlatego musicie tą równowagę finansową póki co utrzymywać, tak? I do tego czekacie i czujecie się przez to zatrzymani, tak? No bo ta dwójka denarów, ona mówi o takim wiąże koniec z końcem, a tutaj macie teraz siódemkę denarów i ona z kolei mówi, czekam na owoc swojej pracy. Więc stąd może takie zatrzymanie chwilowe. Co macie w życiu emocjonalnym? Królową denarów, obfitość. Jest tutaj możliwość jak najbardziej, żeby na przykład kogoś spotkać, poznać, dlatego że no jest to mała cesarzowa, ona gdzieś jednak wskazuje na taką obfitość. Dla niektórych osób będzie to zwiastować kogoś spod znaku ziemskiego. Tak może bardziej dla panów. Lub po prostu osoby, które mają charakter królowej denarów, mogą w waszym życiu odegrać teraz ważną rolę, tak? Czyli ziemia, panna byk, koziorożec, tak? <clears throat> Tak, jeżeli chodzi o znaki zodiaku, a poza tym na sercu obfitość, czyli tutaj no macie uczucia do innych, inni mają uczucia do was, tak to się rysuje. Gospodarna energia, kwestie finansowe, Królowa buław. No tutaj kwestie finansowe. Wy czekacie na rozwój sytuacji, jest ta blokada, a już byście chcieli pewnie poczuć tą pewność posiadania tych monet, tak? Pewność tego, że mamy ten byt zabezpieczony, że możemy poczuć się jak królowa, król z monetami, tak? Bo królowa buław, ona jest świadoma swojego działania w pryzmat pieniędzy i ona wie doskonale, jak zadziałać, żeby te pieniądze pozyskać, wie, jak te pieniądze przy sobie zatrzymać i umie bardzo płynnie wykoordynować to działanie i tak samo robi to królowa denarów. Więc wy, nawet jeżeli odczuwacie teraz jakieś braki finansowe, to macie tak jakby potencjał cały do tego, żeby później było dobrze, tak? I jak wy w działaniu? Żądza po raz kolejny, tak? Karta siły. Czy jesteście silni, wytrzymujecie wszystko, gdzieś oczekujecie? Myślę, że też pożądacie jakichś rzeczy, no bo to jednak z kartą diabła to tak trochę jest. No może strzelcy mają po prostu dużo poczucia humoru i teraz sobie latają po lesie i szukają kolejnego celu, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. Jest tutaj, ja też wyczuwam taki, wiecie, apetyt na to życie, że tutaj gdzieś ten los was próbuje zatrzymać, od pewnych rzeczy trzeba odejść, coś trzeba zmieniać, a wy tak chcecie już, żeby było po waszemu, żeby już była ta królowa buław, tak?
Jest tutaj ten apetyt. I zapomniałem powiedzieć przy tej królowej buław, że no dla niektórych też pewnie ktoś spod znaku ognistego, lew, baran, strzelec może jakieś tutaj rolę w waszym życiu odegrać. Takie w sumie dwa znaki się rysują, ziemia i ogień. No i to chyba tyle. Ja chcę tylko powiedzieć, że tutaj no jest duży, duży apetyt na życie, tak? A wy gdzieś nie możecie jeszcze tego apetytu może zrealizować i przez to gdzieś jest to zatrzymanie i to na razie no nie idzie i może stąd ten żal i smutek z czwórki kielichów, tak? Aczkolwiek czwórka kielichów to nie jest smutek, to jest bardziej takie, wiecie, tak no siedzimy, no i tak o, no <laughs> i co tu zrobić? <laughs> Także dużo pozytywnej energii na pewno wam życzę. Zobaczmy kartę dla singli. No proszę bardzo, as buław. Czyli single mają okazję na pewno na nawiązanie bardzo takiej erotycznej relacji z kimś, opartej na fizyczności. Raczej bym powiedział, że bardziej w tej karcie będą się mieścić romanse, chociaż no, może niekoniecznie, tak? No ale gdzieś wy macie tutaj tą kartę diabła i ona przy asie buław no, mówi o tych kwestiach seksualnych. No ale może taka jest teraz energetyka, a może to się później przekształci w coś więcej. Kto wie. Także potencjał jest duży, jest to as, asy rozpoczynają, czyli to jest kompletnie nowe działanie, na przykład nowa osoba się pojawia i my nagle przeżywamy ognisty romans albo kompletnie strukturyzujemy swoje życie pod nową osobę. Też tak może być, że na razie jest to na etapie takiego, wiecie, zauroczenia fizycznego, a potem przejdzie to na przykład w coś bardziej głębszego, coś bardziej finalnie dystyngowanego. I teraz osoby w związku. 6 denarów, dawanie i branie. Także u osób w związku chyba jest bardzo taki bardzo równoważny czas, gdzie tyle, co dajemy, tyle otrzymujemy, zachowana równowaga, czyli tak jak powinno być. No bo tak, żeby ta roślina rosła, to trzeba ją podlać, trzeba przyciąć i trzeba o nią dbać i ona wtedy w zamian za to, że tak o nią dbaliśmy, zwróci nam te owoce. To jest taka mądrość płynąca z tej karty. I tak samo jest z związkiem. Jak o związek nie dbamy, to no nie będzie drzewo urodzajne, jeżeli nie będzie odpowiednio pielęgnowane. Tak? Ono musi być pielęgnowane, musi być podlewane, potrzebny jest nawóz, potrzebna jest dłoń, która zaopiekuje się i wtedy tylko to drzewo, czy to będzie krzak, czy kwiat, rozkwitnie i da nam pełną obfitość i moc owoców. Tak to jest. I tak samo ze związkami. Czyli tutaj wyczuwam taką bardzo fajną współpracę, partnerstwo, równowagę i stabilność w związku. No nie mam tutaj do czego się doczepić.
No może tutaj pewnie też jest ciekawie, jeżeli chodzi o te kwestie seksualne, no bo jednak ten diabeł gdzieś będzie mi o tym mówił. I pozwoliłem sobie w tym miesiącu jedną kartę wyciągnąć z Crowleya po języku polskim. I dla was takim słowem na ten miesiąc, taką radą jest słowo przyjemność, tak? Więc może pośród rzeczy, na które czekacie i na które jesteście napaleni, napalone, no bo to tak diabeł by mi sugerował to słowo. Postarajcie się nauczyć cieszyć z rzeczy, które może nie są tak spektakularne i tak mocne, ale wciąż potrafią wam przynieść tą przyjemność, tak? Pamiętajcie, że te drobne przyjemności, jeżeli z nich się cieszymy, to i z dużych będziemy potrafili, tak? No i 6 kielichów, trochę też powrót do sentymentów, do przeszłości. Gdzieś też coś takiego się rysuje. I co ja mogę, drogie strzelcy, powiedzieć? No, myślę, że takimi dobrymi życzeniami dla was to będzie cierpliwość, żebyście byli cierpliwi, żebyście właściwe wybory wybierali, żebyście się nie strofowali tym, co się nie sprawdziło, tylko patrzyli naprzód, bo macie siłę przebicia, macie potencjał i tylko od was zależy, czy będziecie się roztrzetrzewiać nad tym, co nie zadziałało, czy po prostu wejdziecie na wprost w nową akcję, w nowe inicjatywy i coś w swoim życiu zmienicie, żeby później było tak, jak chcecie, żeby to nie tyczyło się marzeń, tak jak w czwórce kielichów. No i to chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Ja wam dziękuję za komentarze i subskrypcję. Oczywiście subskrybujcie kanał. No i do następnego razu.